Siemano drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ale prawdopodobnie ostatnim odcinku z tego serwera, ponieważ admin w ogóle nic tutaj nie robi i wchodzą na serwer osoby, które okradają, niszczą. Tutaj macie o przykład. Rozwalili, co nie? Tu ja sobie robiłem, tu kurwa ktoś wieżę postawił, nie wiem na co. I no okradł mnie też parę razy już ktoś. Tu na przykład dostałem głowę od Idlek Xaviera, głowę smoka. No to jak widzicie już jej nie mam. Tutaj rozwalił ktoś mi z tą ściankę ze, z waszymi nikami. Tutaj ktoś wpuścił creepera prawdopodobnie, w co nie wierzę, bo ciekawe jak, jak tu kurwa furtka jest zamknięta. I powysadzał mi. Tu widzę jakiś gościu próbował niby zakleić to wszystko. Tu mi ktoś zboże zabrał, sadzonki też. Tutaj stał kuferek ze z nasionami, też go nie mam. I powoli mam dosyć tego serwera. Tutaj o, miałem też swoje te. Też mi ktoś ukradł, rozwalił w ogóle tu cały murek. Więc budowałem i sobie taki tekst tylko dałem już. Miałem gdzieś to. Tutaj, no jak widzicie, już dużo się pozmieniało. Nowi gracze są na serwerze, tak jak mówiłem, którzy kradną. Tutaj wam pokażę siedzibę Doniusia. Tak samo grał z nami tutaj. Mów mi Doniuś, o, tu jeszcze było, że ma nazwę Kornbal. Też mu się włamali na dom, rozwalili tu cały mur. Tutaj Doniuś miał opisy swoje. Tutaj zobaczcie, rozwalili mu ścianę, okradli go. Tu się też ktoś buduje. Ale ja prawdopodobnie będę rezygnował z tego domu, znaczy z tego serwera. I w dzisiejszym odcinku bierzemy zapalniczkę i podpalamy swoje, swoją działkę. O, Doniuś już idzie. Siema Doniuś. No nic, zaczynamy. Fajnie się grało na tym serwerze, ale już znalazłem inny. Ojej. O, Korban podszedł. O kurde, ile ich. Nic nie ruszam. Widać, że szybko się pali. <laughs> Uważaj, bo się spalisz. Dobra, podpalamy kolejne. Nie będziemy się szczypać, nie? Tu już widać, woda się... O, palę się, palę, palę. Oj, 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 oj. Otwieraj, otwieraj. Otwieraj. Dobra. Dobra.
Zamknięte. Jedziemy dalej. Ej, zapalniczka mi się skończyła. Kurde. No nic, to chociaż tyle się spaliło. Oczywiście tutaj macie mój set. Dostałem go od właśnie tego jednego znajomego, do którego idę na serwer. Dał mi tu zenchantowane rzeczy. Ale one mi się już też nie przydadzą. Tutaj widzicie, dom się pali. O, Doniuś, widzicie, jak dba o podpalenie mojego domu. Podpalamy elegancko. Na nowym serwerze zrobię od nowa ścianę z subskrybentami. Także zachęcam was, żebyście sobie subskrybowali, aby się pojawić na takiej oto ścianie. Tutaj widzicie, już się kończy. Już zaraz będzie po wszystkim. Tu jeszcze problem, że tą wodę mam, ale nie mam wiaderka chyba. No, nie mam wiaderka. A nie, poczekajcie. Zrobimy tak. Wodę wylejemy sobie tu do tej małej dziury, której jakiś typ to wysadził. Dobra. O, elegancko woda zabrana. Jeszcze raz. O, kurwa, no właśnie. Właśnie. Dobra, elegancko. Jeszcze gdzieś. O, tu. Tak, o Boże, jeszcze zombie tu przylazł, wyjdź człowieku i mnie nie denerwuj. Ja ci zaraz też przypierdzielę. Uważaj, creeper! O Boże, ale go wysadziło. Wypadł, wypadł! Wypadł, kurde. Wypadł, wyjdź, cwele jedne. No, i tak ma być. Doniuś, ty się przyznaj, żeś chyba mi wodę brał do domu. Jedziemy dalej. Hmm. Trzeba to ogólnie tu rozwalić.
Jezus Maria, bo się zdenerwuję. Doniuś plan B, ty miałeś dynamit na pewno, z tego co pamiętam. Więc wykonujemy plan B. Także idę szybko po... Aha, on też spalił swój dom. Ale widzę, że Doniuś wpadł na ten sam plan. No nic. Jakbyście nie wiedzieli, to Doniuś koło mnie siedzi. Także możecie go czasami tam usłyszeć tutaj. Płoń śmieciu, płoń. I zdychaj. Dobra. Fajnie się grało na tym serwerze, jak była stara ekipa. Nikt nie kradł. No ale cóż. To tero, jeszcze ten pedał. No. Pierdolę to. Idę kurwa skoczyć do lawy i koniec. Ty, o, tu coś widzę nowego. O kurwa, zombie. O kurwa, zaraz mnie zabiją. Kurde. No wyłaź stąd, bo ci... Ja pier... No, jeszcze tego lagi dostanę. No bo jak żeby inaczej. Jakieś najpotrzebniejsze rzeczy. Proszę, stąd. Dobra, enchantowane wszystkie rzeczy chyba mam. Więc będę mógł skoczyć do lawy. No jeszcze ten pedał mały. Giń, kurde, giń. Dobra, klik. Dobrze jest. No poszedł mi stąd. Nawet mi zabić się nie dadzą.
Dobra. No nic. Coś się kończy, coś zaczyna. Jebać gdzie są skurwysyna. <laughs> Dobra. Idziemy obczaić, czy... Kurwa, ten co na pająku jeździ? Idę zobaczyć, czy się wszystko spaliło. Tu pozbieram te rzeczy, co jeszcze leżą i też je spalę. Dobra. Idziemy, idziemy. O, jeszcze coś zostało. Lump. A B butterfly. Tutaj moja skrzynka jeszcze jest? Nie ma. Ty śmieciu, wypierdalaj! Kurwa, militant jebany. I wyjebałem. No nic. To by było na tyle w tym odcinku dziwnym. Żegnam się z serwerem M C Kraina. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach już z nowego serwera. Mam nadzieję. Więc ja się z wami żegnam. Możecie zasubskrybować mój kanał, aby zobaczyć nowy serwer, który już się rozwija pomału, dobrze. I żeby być na bieżąco z filmami, co nie? Także do zobaczenia. Siema.